Dzień dobry wszystkim! Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. My właśnie jedziemy do Pcimia zdawać brązową odznakę jeździecką, ale jeszcze przed zrobiliśmy sobie mały postój oczywiście w McDonaldzie.
McDonaldzie.
Robimy test smaku McFlurry'ego Twixa. Dobry jest?
Bardzo.
Dobry? Bartuś poleca.
Tak, 10 na 10.
Ale wczoraj był chyba ciepły karmel, co nie? A dzisiaj jest zimny, no ale i tak jest dobry.
Tak.
My właśnie dojechaliśmy, odznaka zaczyna się o 10, ale o 9:30 mamy już siedzieć na koniach i się rozprężać, więc idziemy do stajni ogarniać konie. Tak wygląda koń, mój koń na ujeżdżenie. Magnat się nazywa. Nie wychodzimy jeszcze, koniu, stój. Prr. No, tak się prezentuje. Po osiodłaniu koni udaliśmy się na halę, aby je rozprężyć. Rozprężenie prowadziła instruktorka, robiliśmy dużo przejść wstęp kół, wolty, półwolty, zatrzymania, kół ćwiczebny.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Po rozkłusowaniu koni zagalopowaliśmy. Niestety nie mam nagranego filmiku z przejazdu, ponieważ był zakaz filmowania, mam tylko filmiki z rozprężenia. Ujeżdżenie zdałam na ocenę 6. Uwagi, jakie dostałam, to była ręka prosta w łokciu, sztywna, ustawiona zbyt nisko, zbyt małe koło w A, spłaszczone półkoła w BE. Aczkolwiek mam poprawną i zdecydowaną jazdę i popełniłam jeden błąd. Było to zbyt dużo galopu oraz utrata panowania nad koniem, ponieważ koń mi się przestraszył, nie wiem, poniósł mnie, nie wiem, co to w ogóle było, ale nie przeszłam do kłusa w odpowiedniej literce, więc po prostu powtórzyłam ćwiczenie, no i jechałam dalej. Po zdaniu ujeżdżenia przyszedł czas na skoki. Skoki jechałam na tym koniu, na którym zdawałam odznakę jeżdżę konno, czyli na poni. Na rozprężenie było parę skoków, no i jechaliśmy parkur, który został ułożony. Skoków tak samo nie można było nagrywać, więc mam tylko filmiki z rozprężenia.
Skoki tak samo zdałam na ocenę 6. Uwagi to półsiad zbyt pochylony, sztywna ręka zbyt niska i w skoku wyprzedzanie konia. Powiem tak, Fonia jest dość drobnym koniem, ja na co dzień jeżdżę na Iwanie, więc trudno było mi się z nią zgrać i dogadać. Po zdanych skokach przyszedł czas na część teoretyczną, czyli pytania. Byliśmy brani w grupach trzyosobowych, ja poszłam razem z Weroniką i z Bartkiem. Każdy z nas miał zadane po 3 pytania i akurat jako iż byliśmy <laughs> pierwsi, mieliśmy te z samego przodu pytania, jedne z pierwszych. I to wszystko na dzisiaj. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie suba oraz łapkę w górę.